No dobra, czyli w takim razie wracam po 3 tygodniach z długiej trasy koncertowej, zmachana, zmęczona, wszystko mnie boli. To jakie partie mięśniowe mogę sobie w tym jacuzzi wymasować?
Tak naprawdę w dobrej wannie spa jesteś w stanie wymasować wszystkie kluczowe partie mięśniowe.
Mhm.
W tym modelu Cameo Sundance Spa, który wybrałaś, masz olbrzymie możliwości.
Mhm.
Możesz masować się od stóp aż po szyję.
Bardzo dobrze.
<laughs> Tak naprawdę zazwyczaj jest tak, że w zależności od tego, co robimy, będziemy się koncentrować na konkretnych grupach mięśni.
W tych partiach mięśniowych.
Tak, tak.
Mhm.
Na przykład ktoś, kto chodzi po górach, jeździ na rowerze, czy stoi godzinami, będzie chętniej masował sobie stopy, łydki czy uda, a z kolei ktoś, kto spędza godziny przed komputerem, no chętniej będzie masował powiedzmy dłonie, nadgarstki, tą obręcz barkową i szyję, ponieważ tam u nich pojawia się najwięcej napięcia.
Mhm. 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 Mhm.
Także w zależności od tego, co robimy, to przypuszczam, że na tym się koncentrujemy, natomiast to dobre urządzenie daje olbrzymie możliwości.
Możliwości, nie no to ja jako wokalistka spędzająca permanentnie czas w busie, no to u mnie to lędźwia, kręgosłup w ogóle właściwie na całej płaszczyźnie, no i szyja, o Jezu, to jest dramat.
Tak, no to i myślę, że pod tym kątem hydroterapia, tak, hydroterapia to jest świetne rozwiązanie.
Także super. Znajdę coś dla siebie też.